Polish Radio, Chicago.
Dzięki energii można uniknąć amputacji organów dotkniętych chorobą.
W diagnozie lekarza okazało się, że jest mięśniak wielkości głowy dziecka oraz cysta na jajniku. A zostałam bardzo w szoku wielkim, ponieważ był to dla mnie cios. Byłam zdana na operację usunięcia macicy i usunięcia tego właśnie, tej cysty. Okazało się, że wizyta u pana Ireneusza, bodajże 3 wizyty. W tej chwili jestem po drugim USG. Znikło wszystko. Jestem zdrowa, czuję się wspaniale. Wszystko zniknęło i właśnie złote ręce pana Ireneusza i jego ta energia jest niesamowita, która właśnie pomaga ludziom. I ja z tego też skorzystałam.
Macie Państwo problem ze zdrowiem? Podaruję Tobie srebro i złoto pod postacią uzdrawiającej energii. Serdecznie zapraszam.